Witam, witam, tutaj Karpiu Terra i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak możecie zauważyć, dzisiaj mamy kolejną aktualizację, ponieważ mrówki ruszyły z rozwojem. Także w tym odcinku mamy w planie zobaczyć, co się stało Camponotus ligniperda, ponieważ pojawiła się już pierwsza wyższa kasta, o ile dobrze pamiętam, media, czyli ta taka pośrednia. Camponotusy naprawdę potroiły swoją liczebność od ostatniego czasu i zobaczymy, co się stało u naszych nigerek. Nie patrzyłem do nich, więc myślę, że już możemy zaczynać. Dobrze, tak więc na pierwszy rzut idą nasze Camponotus nicobarensis. I tutaj Wam zbliżę trochę, bo no <laughs> naprawdę <laughs> brak mi słów po prostu, co one zrobiły. No ale już nie będę mówił, po prostu Wam to pokażę. Odsłonimy najpierw jedną część probówki. Tu mrówki zaczęły sobie ostatnio wywalać jedzenie. To źle bardzo, bo nie chcę, żeby im się tu jakieś roztocza zalęgły. Ale dobra, lecimy dalej. I tu już mamy pierwszy robot. No i już widzimy, nie? <laughs> Widzimy, o co tutaj chodzi, także zmieniam kadr i pokazuję Wam je z bliska. No i już widzimy nasze mrówki. <laughs> No, teraz mi możecie uwierzyć, że naprawdę potroiły dosłownie swoją liczebność. Wszędzie tu widzimy jakieś pakieciki jaj, tam dalej jakieś larwy, poczwarki. Więc naprawdę fajnie. I to, co już zacząłem powoli zauważać, to to, że zaczynają mi powoli wyrastać z tej areny, bo to jest ta mała arena taka, właściwie portal probówek. I będziemy im to zmieniać. I teraz mam, szczerze mówiąc, dylemat, czy im kupić jakieś gniazdo, czy może zrobić im gniazdo jakieś w drewnie, ale szczerze nie wiem, jak one reagują z drewnem, w sensie nie mam pojęcia, czy one przegryzą drewno, czy po prostu sobie w nim będą egzystować. Więc możecie napisać w komentarzu, czy zrobić im jakieś gniazdo drewniane, ponieważ robię takie gniazda. No więc co? Pałeczka leży po waszej stronie. Teraz jeszcze zobaczymy królową, która ściska pakiecik jaj. No ładne to mrówki. Możemy zobaczyć, że są to azjatyckie mrówki, ponieważ większość azjatyckich mrówek posiada takie śmieszne, długie odnóża, więc tak łatwo można poznać. No. Jeśli chodzi o to, co im się stało na arenie, tu im już może zasłonię, bo im trochę świeciłem teraz. O to, co się stało na arenie, to na arenie właściwie nic się nie zmieniło. W tym miejscu dalej mają śmietnik. Przeniosły sobie tamtą folię, więc trzeba im to teraz wymienić.
Ale tym już Was nie będę nudził. Przechodzimy do naszych Nigerów i zobaczymy, co się stało z ich poczwarkami. Właściwie czy je tam wniosły i czy poczwarki dalej są, czy ich nie zjadły po prostu. Tak więc dobra, mamy nasze Nigery i teraz zobaczymy, co się dzieje. Tu możemy karmnik zauważyć. Nie wyciągałem im ostatnio. Także no, otwieramy i zobaczymy, co się dzieje tutaj. No, słuchajcie, przeniosły to sobie tutaj, ale jakoś mam dziwne wrażenie, że tych poczwarek ubyło. Właściwie nie wiem. Powiem Wam, ciekawa sprawa. Dobra, wziąłem kamerę do ręki, więc no właściwie powiem Wam, nie wiem, co o tym myśleć, bo wygląda mi, jakby tych poczwarek ubyło, ale też ich nie liczyłem. Chyba było ich tam koło 40, ale to tak strzelam. Więc no po prostu mam nadzieję, że mrówki mi tych poczwarek nie zjedzą. Ale teoretycznie czekajcie, możemy poszukać jakichś nowych robotnic. Czekajcie, bo teraz znalazłem w tym miejscu, w środku kadru, są pozostałości po poczwarkach, ale też nie wiemy, czy to po ich poczwarkach pozostałości, czy pozostałości po poczwarkach tych, co im dodałem. Ciekawe pytanie, wam powiem. Jeśli chodzi o tą szufelkę, na którą im dawaliśmy, to została opróżniona w całości. Już nic tam nie pozostało, tak. Ciekawa akcja, zobaczymy, jak im się to będzie tam rozwijać. Jak widzę, mrówki no, biegają generalnie, więc... Mam nadzieję, że te poczwarki po prostu nie pójdą na marne i mrówki ich nie zjedzą. Kilka razy już mi się tak zdarzyło, ale to u innych gatunków. Więc lasiusy już mamy odhaczone, wiemy, co się u nich stało. I właściwie przechodzimy do ostatniego gatunku. Tak więc mamy nasze kochane ligniperdy. Mam wrażenie, że chyba wasza ulubiona kolonia u mnie. Więc na arenie, jak widzimy, nic się nie zmieniło. Poza tym, że no ewidentnie więcej mrówek tutaj biega. Zwykle nie było żadnych, albo były naprawdę jedna czy dwie. Więc możemy je chwileczkę pooglądać. Myślałem, że to jest ta większa kasta, ale to jest jeszcze normalna robotnica. To się jakieś zbiorowisko zrobiło.
I w ogóle śmiesznie ich odbicia widać. <laughs> Teraz zauważyłem, że one się odbijają w tym plastiku i chodzą dwie mrówki. Dlaczego? Mrówka mi wyszła, słuchajcie, i co teraz? No, także z areną już będziemy kończyć, bo mi mrówki wszystkie zaczynają wyłazić i przechodzimy do ich gniazda, bo tam już jest hardcore. Dobra, tak więc przeszliśmy do ich gniazdka i co się w nim zadziało? Po pierwsze, słuchajcie, nie wiem, czy mi się przewidziało, ale to Wam w sumie później powiem. Najpierw sobie je zobaczymy, bo tu jak widzimy na razie nic nie ma. Dalej nic nie ma. Wszystkie siedzą w jednym miejscu. I tu już mamy pierwszą robotnicę. O! W tym miejscu, w środku kadru mamy teraz tą większą kastę. Spróbuję Wam to jeszcze pensetą pokazać. Także słuchajcie, ten minor tutaj to jest naprawdę mocny. Teraz widzimy majestatyczną głowę królowej. O, jakieś poruszenie widzę się stało. Co się dzieje na arenie teraz? Co się dzieje na arenie? Na arenie? No. Wkurzyły się na mnie trochę. No, ale słuchajcie, spójrzcie na to. To jest marzenie naprawdę każdego hodowcy mrówek, jaki istnieje, czyli stos larw u Ligniperd. Mamy wielką królową, słuchajcie. Genialnie. Patrzcie, jak ona się powoli rusza. O, coś się stało. O, tu jeszcze mamy tego minora. Minora, medię. Bo o ile dobrze pamiętam, ktoś mnie poprawił, chyba w pierwszym odcinku o tych mrówkach, że piastunki to są minory, ci zbieracze to są media i oraz majorzy, czyli żołnierze nasi. Królowa sobie w ogóle tak śmiesznie wisi ostatnimi czasy, że jest pionowo ustawiona, więc no, nie powiem, ciekawie. I to, co mnie u nich dzisiaj zaskoczyło, dosłownie chwilę przed zaczęciem nagrywania, kiedy wszystko ustawiałem, to spróbuję Wam tutaj wkleić, nie wiem, czy mi się uda, ale zdjęcie z ostatniego filmu, ponieważ wydaje mi się, że watę te mrówki miały oto w tym miejscu, gdzie ja dzisiaj patrzę i mam wrażenie, że wata jest przesunięta. Wręcz jestem pewien, bo no, takiej ilości wody to tutaj na pewno nie było, tak małej ilości. Więc nie wiem, jak mrówki to zrobiły, bo mam wrażenie, że wata jest nienaruszona, ale to też nie jestem pewien. Więc naprawdę szanuję, tyle powiem.
Jak widzimy, zanim miłego oglądania, to nasz minor tańczy. Także słuchajcie, korzystając z okazji, że nagrywam odcinek, mam dla Was taką, można powiedzieć, lekką zapowiedź, co się wydarzy za, myślę, że około miesiąc, maksymalnie 2 miesiące. Otóż gniazdo, słuchajcie. Gniazdo, które zrobiłem dla naszych właśnie ligniperd, o nich myśląc, będziemy je do niego przeprowadzać za jakiś czas. Taki Wam luk tylko na niego, no może od spodu, nikogo nie interesuje, ale dam Wam na niego taki luk tutaj. Jest to gniazdo 2, 4, 6, 7-komorowe. Ma dwa wejścia. Jedno będzie wejście do areny, natomiast drugie wejście będzie do probówki. Możemy chyba nawet zajrzeć do środka gniazda. Co się tam dzieje? Niesamowite. Dobrze. Tak więc tym już Wam się pochwaliłem. I następną rzeczą, co właściwie za chwilę będę robił, kiedy ogarnę całą hodowlę, to będzie zrobienie tego. Będę, uwaga, robił gniazdo z tego, z takiego pieńka. Tu już jest poobcinany, to jest wszystko wyszlifowane, żeby było gładkie. I tak, w tym miejscu mam plan zrobić kilka komór. W tym myślę, że ze 2, 3 może wejdą. I co będzie w tym najlepsze? Słuchajcie, mam plan połączyć tą część z tą wężykiem idącym w tym miejscu. Także myślę, że to będzie fajne, jeśli wszystko dobrze pójdzie. Myślę, że w następnym odcinku już powinniśmy zobaczyć gotowe to gniazdo. No i właściwie tyle Wam chciałem tylko zakomunikować. Także jeśli spodobał Wam się odcinek, zapraszam do zostawienia łapki w górę. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście zostać ze mną na dłużej, zachęcam do zostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby nie ominęły Was żadne z moich materiałów. Jeśli mielibyście jakieś pytania bądź pomysły na nowe ciekawe materiały, zapraszam do sekcji komentarzy. Tymczasem z mojej strony to jest tyle. Dzięki za oglądanie i cześć. Do następnych odcinków. Pa!